Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Kolejne pole. Ponownie zabieg na chwasty w pszenicy. Jednak dziś inne rozwiązanie, rozwiązanie, o którym wspominałem. Mamy tutaj działkę po pszenicy, ona była tak zawsze siana w tą stronę. Tutaj były poletka w zeszłym roku K W S u. W tym roku połączyłem te pole z, z polami, na których był groch, czyli właśnie tutaj tam był groch i tutaj tak powiedzmy za tym, za tymi zabudowaniami, w tamtą stronę był groch. I tak popatrzyłem sobie na Sat Agro, na, na też zdjęcia z drona porobiłem wypas. No wyszło na to, że tak będzie bardziej pasować, mniej klinów będzie, mniej kątów, siejąc w poprzek do ostatniego, ostatnich zasiewów. Na tym kawałku na środku pszenica po pszenicy, a tam pszenica po grochu. No i tutaj, żeby, tak jak nieraz wspominałem, staramy się walczyć z odpornością chwastów, dlatego też tutaj zabieg zupełną nowością u nas w gospodarstwie. To nie jest w ogóle jakakolwiek nowość, jeżeli chodzi o produkt na rynku, ale ja osobiście, osobiście nigdy nie stosowałem, a że wiele różnych negatywnych opinii można było usłyszeć, no to postanowiliśmy u siebie to spróbować, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby nie powtarzały się substancje aktywne. Przechodząc do sedna, Bizon w dawce litr na hektar. Powtarza mi się tylko diflufenikan z mieszanin, które ja sam robiłem. Reszta substancji jest inna. Co ważne przy bizonie, ano to, że zabieg robimy później, jak w momencie, kiedy pojawią nam się chwasty. Widzicie, mamy tutaj spory zielnik. Pszenice, pszenice się krzewią, czyli tak naprawdę też już jest termin przestrzelony. Zobaczcie, mamy tutaj siany Julius. Julius zaprawiony dodatkowo Systivą i Greenem Prime. Już mamy trzy, trzy pędy już są. Jeden, drugi silny i tutaj trzeci. Podejrzewam, że jakbym ściągnął liść, to by było następny. Zobaczcie, trochę głębiej zasiana, niepotrzebnie. Z drugiej strony, jakby była jeszcze płycej zasiana, to w ogóle byłoby yy, szybciej by się krzewiła. Wywieziony był tutaj obornik. To pole jako jedyne pole yy, pszenicy yy, po zasiewach nie było wałowane. Jedynie tamta górka z drugiej strony jest trochę gorsza i tutaj, tutaj ta górka, yy, ale jakby od granicy, od tamtej strony też jest taka kiepska. Można było tam zwałować. Jak widzicie, gdzie niegdzie pojawiają się samosiewy pszenicy, na przykład tutaj gdzieś tak się trochę ich skupkowało. Mimo wszystko wygląda to dobrze. G P S prowadził jak po sznurku, zobaczcie. Przepiękna, równiutka ścieżka.
No i co? I, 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 aha, dwieście dwadzieścia litrów cieczy, żeby tak dokładnie pokryć całą powierzchnię, bo jednak to są substancje, które bardziej działają na listnie. Cześć, Karuszny. Dobra, uciekaj na drugą stronę. No, hop, chodź tu. Jeszcze się nie nauczył, że trzeba przejść na drugą stronę, no. Hop. Oj, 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 uderzyłeś się o kluczyk, oj, biedaku. Oj, biedaku. Biedaku, ty. No, wyłączymy. Ty? A ty co? A ty co? Pokażę wam, jak mamy już... O, zobaczcie, to są działki z pszenicą. Czekaj, Karuś. Poczekaj. Działka, gdzie rzepak dał cztery sześćset. Działka, gdzie rzepak dał trzy sześćset. Tutaj, Karuś, ale nie skacz. To malutkie... Noż do kurzej twarzy. Uspokoisz się? To tutaj, e, o, to jest działka, gdzie rzepak był pierwszy raz, e, bez jakichś tam cudów. Ja w sumie chyba ominąłem, jakoś gdzieś tam nie powiedziałem na ten temat za dużo. E, tam rzepak nam dał cztery dwieście bodajże, bez N P K jesienią, bez żadnego N P K, e, w, a z potasu, siarki wiosną, czyli żaden kizeryt tam nie poszedł. I, ale dwa zabiegi fungicydowe normalnie, e, i jesienią też jeden zabieg. No i to jest to pole, które teraz robimy. W zeszłym roku tutaj były poletka. Aj, Karo, przestawiłem. Poletka e, i groch, tak jak wspominałem, tak to wygląda. E, no, a tu mamy gospodarstwo. O, stare jeszcze zdjęcia satelitarne. Dobra, lecimy. E, oj. O, tak. Dobra, Karo. Hop, na dół. Gościu, przez mały skubaniec to pcha się wszędzie. Tu mamy ścieżkę. Dobra, załączymy G P, G P S-a. Oj, uwaga na drzewo. Trochę tak zajadę dalej, żeby tu nam dobrze G P S zaskoczył. I lecimy. To jest ścieżka przy końcu, więc tutaj na pewno będzie większy nakład. O, zresztą już jest większa nakładka ostatniej dyszy. Jestem ciekaw, czy pod koniec nam się to nie rozjedzie troszeczkę, bo delikatnie idzie z klina, tutaj granica w tą stronę ucieka. Ale to zobaczymy. O. Nie jeżdżę tutaj właśnie za szybko, zresztą warunki do, do zabiegów są wręcz idealne. Bardzo, bardzo delikatny wiaterek, więc belkę można szybciej, troszeczkę wyżej podtrzymać, na większej wysokości. E, ciśnienie, zobaczcie, tam pięć z kawałkiem. O, i tutaj wjeżdżamy teraz w stanowisko po grochu, więc mamy też samosiewy grochu.
O. Ale wschody, tak jak i na poprzednim polu, praktycznie na każdej działce wschody są no bardzo ładne, bardzo dobre. Jestem sam ciekaw tego bizona, jeżeli chodzi o produkt. Obym nie musiał przyznać wam racji niektórym, niektórym z was, którzy twierdzą, że nie jest to za specjalny produkt. No zobaczymy. No, ja bardzo przykładam się właśnie do tego, żeby wykluczyć jakieś tam uodpornienia, dlatego staram się właśnie w uprawach, gdzie siejemy pszenicę po pszenicy, czy też zboże po zbożu, stosować inne substancje. Nie zawsze mechanizmy działania się różnią, bo to też na to warto zwrócić uwagę. Zobacz, jak pięknie równiutka ścieżka. Nie, no to jest ten G P S, to jest, to jest poezja, naprawdę. Kurza melodia. Kurka, rurka, jak to mówią moje siurki. Kurka, rurka. G P S to G P S. Także ja zwracam uwagę na to, aby gdzieś nam, o, śpi skubaniec, aby się te substancje nie powtarzały. Aczkolwiek nie ma, nie ma uodpornień na, na razie na flufenacet, bo tutaj przede wszystkim, prawda, w ekspercie substancja, która działa na miotłę, substancja bardziej doglebowa. Ale lepiej dmuchać na zimne, skoro nie mam bałaganu na polau, na polach nie ma bałaganu, jeżeli chodzi o uodpornienia jakieś, nie ma problemu z chwastami uciążliwymi, no to myślę, że warto zwrócić na to uwagę, żeby te substancje się nie powtarzały, żeby jak najbardziej rotować preparatami. Mówię, nie zawsze mechanizmy działania są inne, no ale tak się staram robić, żeby to było jak najlepiej, jak najbardziej z głową. No i będę musiał kończyć, bo za chwilę mam trzy słupy w rzędzie tutaj praktycznie. O, tu jest jeden, tam drugi, z tyłu trzeci, no i to tak naprawdę tutaj czwarty. Tak mi trafiły, że są... No, że będę musiał je mijać wszystkie. E, a tu była kupa z obornikiem, kupa, kupa z kupą. E, no i dobra, to kończę, żeby nie przedłużać, bo to nie ma sensu. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!